Sport może przynieść wiele dobrego, jednak w pogoni za wynikami, rywalizacją, chęcią przypodobania się rówieśnikom, czy w trudnych emocjach po porażkach łatwo się pogubić. Dlatego tak ważne jest, by sport kształtował charakter, a nie stawał się źródłem presji, czy w konsekwencji poważnych problemów.
Bo okazuje się, że chociaż wszyscy mamy takie wyobrażenie, że sport sam w sobie jest profilaktyką, okazuje się, że to nie jest wcale takie proste i takie oczywiste. Sport, zwłaszcza takie sporty drużynowe, zespołowe, stanowią też swoisty czynnik ryzyka, nawet zachowań właśnie problemowych, używania substancji psychoaktywnych przez młodzież.
To, że sport jest istotny, ważny i kształtuje charaktery, to jeszcze nie wszystko. Jeszcze jest ten problem, o którym właśnie będziemy w ciągu 2 dni mówić. Będziemy mówić z fachowcami i będziemy próbowali jak najwięcej wynieść dobrych praktyk.
Profilaktyka i sport to cykliczne wydarzenie w Nidzicy poświęcone promocji zdrowego stylu życia, zapobieganiu uzależnieniom i wspieraniu aktywności fizycznej wśród młodzieży. Spotkanie łączy teorię profilaktyki z praktyką sportową, promując lokalne inicjatywy prozdrowotne.
Konferencja ma na celu dotrzeć do jak największej grupy trenerów, instruktorów, całego społeczeństwa sportowego, żebyśmy zapobiegali zagrożeniom, które niesie za sobą alkohol, narkotyki, dopalacze oraz inne substancje psychoaktywne.
Wśród słuchaczy są nauczyciele i specjaliści zdrowia publicznego.
Tu jest duże pole do popisu dla trenerów i wychowawców, którzy mają wpływ bezpośredni na młodzież trenującą, prawda? Bo ich jakby zadanie jest podwójne, bo nie dość, że muszą namawiać młodzież, to jeszcze sami muszą być tymi wzorami.
Szkoła kształtuje młodych ludzi, ale również rodzice muszą trzymać rękę na pulsie, rozmawiać, obserwować i dawać dobry przykład, co w zabieganej, konsumpcyjnej codzienności nie jest łatwe. Potrzebna jest współpraca i wspólna troska o rozwój młodego pokolenia.